Hej kochani, to ja Ami. Jacek zaginął.
To też były nasze fatalne dni.
Nie przyszedł na spotkanie, nie odbiera telefonu, nie otwiera drzwi.
Postanowiliśmy, że trzeba mu pomóc.
Nigdy więcej!
Co się dzieje? Chcecie się tego dowiedzieć? Zostawcie łapkę w górę i zaczynamy! Co się stało? Zaraz wydepczesz dziurę w tej podłodze.
Jacek się spóźnia. Mieliśmy do omówienia ważny plan, a go nie ma.
A próbowałeś do niego zadzwonić?
Jakieś czternaście razy. Nie odbiera. Od wczoraj nie odpisał na moje es em esy. Zniknął.
Obym jeszcze tylko się Piotrka pozbył i szefuncio będzie zadowolony.
To do wuja niepodobne. Ubieraj się, jedziemy do niego sprawdzić, co się dzieje.
Co? Ale, ale po co? Może mu lepiej bez was?
Aniu, na pewno się coś stało. Musimy to sprawdzić.
Jedziemy!
Jacek to mój najlepszy przyjaciel. Martwiłem się o niego. Musiałem sprawdzić, czy nic mu nie jest. Jacek, jesteś tam?
Chyba go nie ma!
Sprawdźmy przez okno.
Żeby tylko nas nikt nie wziął za włamywaczy.
Jacek, otwórz!
Nikogo nie widzę.
Jacek, otwórz!
Daj już spokój, nikt nam nie otworzy.
Masz rację, chodźmy.
Wiem, że Piotrkowi zależy na przyjacielu, ale nie mogę mu pozwolić, żeby stał i walił w okno Jacka.
Widziałem, że Jacek był w domu, ale nie chciał mi otworzyć. Być może z jakiegoś powodu nie chciał mnie widzieć. Minął kolejny dzień, a Jacek wciąż nie dał znaku życia. Nie odbierał telefonów, ani nie odpowiadał na es em esy. Piotrek zaczynał się już poważnie martwić. A może powinienem zadzwonić na policję? Jak myślisz?
Myślę, że musisz go odnaleźć i zapytać, co się dzieje.
Próbowałem! Nie otwiera! Boję się, że stało się coś złego!
No przecież nie zamknął się w domu. Musi gdzieś wychodzić, na przykład do sklepu lub pracy.
No tak! Znajdę go w pracy! Za dwie godziny kończy zmianę! Zaczaimy się na niego pod firmą.
My?
Hm, przecież sama to wymyśliłaś! Ruszamy!
Stoimy tu już czterdzieści minut. Jesteś pewien, że Jacek teraz kończy pracę?
Jest! Idzie!
No hej.
Jesteś moim najlepszym przyjacielem. Dlaczego mnie unikasz?
Ja wcale cię nie unikam. Ja po prostu potrzebuję spokoju.
Mów natychmiast, co się stało.
Marysia mnie zostawiła i wyjechała.
Naprawdę? I co teraz?
Zostałem kompletnie sam, taki samotny, bez nikogo.
To nieprawda! Nie jesteś sam! Masz mnie! Wiesz co? Zamieszkaj z nami.
Naprawdę?
Oczywiście! Pomożemy ci, pocieszymy. Przecież jesteśmy jak rodzina, tak?
Czuję, że to nie jest dobry pomysł.
Myślę, że tym razem postąpiłem słusznie, bo przyjaciołom trzeba pomagać. Jeżeli wy też tak myślicie, to zostawcie łapkę w górę.
Mamo, mamo!
Aniu!
Mamy dla ciebie niespodziankę!
Niespodziankę!
Niespodzianka! Uwielbiam niespodzianki!
Zamieszka z nami?
Jacek!
Hej!
I co myślisz, kochanie?
Musimy porozmawiać.
Jacek, daj nam chwilę!
Co ty wyrabiasz?
Aniu, biedny Jacek się rozwodzi, jest załamany. Musimy mu pomóc.
Mam już tego dość! Psujesz wszystkie moje plany!
Zgodziła się!
Czuję, że Jacek wprowadzi zamieszanie do naszego domu, ale musimy zrobić wszystko, żeby mu pomóc. Tak się postępuje z przyjaciółmi.
Przyjaciele z całych sił próbowali pocieszyć Jacka. Czytali mu książki, opowiadali śmieszne historyjki, grali z nim w gry, a on wciąż pozostawał smutny. Z tęsknoty za żoną wciąż tylko wzdychał i patrzył przez okno. Zrobiłem ci pyszną herbatkę na poprawę humoru. Proszę.
Z cytryną? Wolałbym z pomarańczą. No ale skoro świat mi się zawalił, to wypiję i taką. Sam nie wiem, jakoś zimno mi. Dasz kocyk?
Mm, proszę.
A pójdziesz do sklepu po lody? Czuję, że zrobiłoby mi się lepiej.
No skoro ci to pomoże...
A, i nie zapomnij o polewie czekoladowej. Jestem taki samotny i smutny.
Już biegnę. Jacek to mój przyjaciel. Spotkała go tragedia, a ja muszę mu pomóc. Choć przyznam, że to nie jest łatwe. Specjalnie dla ciebie, przyjacielu, z największą chęcią przygotowaliśmy spektakl.
Ja zostałam zmuszona!
Bądź trochę bardziej wyrozumiała. Jacek się rozwodzi, zostawiła go żona. Wiesz, jak on cierpi?
Okej, okej, zaczynamy.
Tańczyliśmy, jakby pomagały nam anioły. Godziny przygotowań nie poszły na marne. Każdy ruch był idealny. Jednak nawet to nie pocieszyło smutnego Jacka.
Bo wy nie rozumiecie, jakie ja mam teraz smutne życie. Tęsknota rozrywa mi serce.
Chyba nawet mi zaraz serce pęknie.
Moja żona robiła mi takie pyszne ciasto czekoladowe. Zjadłbym. Upieczecie? A ty, Amelko, poczytaj mi książkę. Wasze przygody zawsze poprawiały mi humor.
Nie wiem, co jeszcze wymyśli Piotrek, ale chyba na razie nic Jackowi nie pomoże. Może powinniśmy zostawić go w spokoju?
Czas, żebym wziął sprawy w swoje ręce i wreszcie się go pozbył.
Chyba ci już lepiej, prawda?
Nikt mnie nie rozumie. Czuję się taki malutki, mały, maciupeńki. Ale co ty możesz o tym wiedzieć?
Ja nie wiem.
Doskonale wiem, jak to jest być malutkim. Szczególnie jak twój szef ma trzy metry.
Wszyscy oczekują, żeby wstał i żył. Ale czy ktoś mnie w ogóle zapytał, czego pragnę? Czy mam jakieś marzenia?
Ja też mam uczucia. Nikt nie zapytał, wszyscy tylko każą. Mm, mały leć tam, mały załatw to. <laughs>
Nie chcę być samotny, chcę spełniać swoje marzenia.
Mm, ja też. Koniec z tym. Rzucam tę robotę i lecę na Hawaje.
Nie wiem, co powinniśmy zrobić z Jackiem. Nie tylko nie możemy mu pomóc, ale jeszcze w naszym domu zagościł ogromny smutek.
Marysia? Wróciłaś? To super, jedę do domu.
Ale jak to wróciła?
A wasz rozwód?
Rozwód? Nie. Marysia była na trzydniowym szkoleniu w Gdańsku.
Co?
O nie, to jakiś żart!
Ale za nią tęskniłem, mówię wam. Dzięki za wszystko. To pa, kochani, do zobaczenia jutro. Pa, dzięki, pa, kochani.
Naprawdę myślisz, że nie spotka cię za to kara?
A na dziś to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień!